Stopni.
Masz przecież nowy persil. Jeśli plama wymaga wysokiej temperatury, a metka mówi stop, on zawsze ma zielone światło. Persil Green Power. Skutecznie usuwa plamy już w temperaturze 40 stopni.
I co? Ani śladu plam. Zawsze mogę liczyć na mój nowy Persil Green Power. Persil Green Power idealnie czyste pranie już przy 40 stopniach.
Jeśli twoje dziecko ma gorączkę spowodowaną przez przeziębienie lub grypę, podaj mu eferalgan dla dzieci. Eferalgan dla dzieci przygotowano w trosce o dzieci, dlatego właśnie ma lubiany przez nie smak. Eferalgan dla dzieci skutecznie obniża gorączkę u twojego dziecka.
O nie! Plama z pomidorów. Plamy z pomidorów nie zejdą już nigdy.
A jednak zejdą, dzięki nowej błękitnej sile Oriona.
Aktywny tlen zawarty w Orionie Błękitnej Sile działa bezpośrednio na plamę. Rezultat? Lśniąco czyste pranie.
Znakomicie! Nic nie zostało poza wspaniałym, świeżym zapachem.
Teraz czysta okazja. Dodatkowe 100 gramów proszku gratis. Nowy Orion Błękitna Siła. Mistrz prania nie do pokonania.
W okolicy pewnego pensjonatu w górach grasuje groźny potwór. Giną narciarze. Na amatorów białego szaleństwa pada blady strach. Kto będzie następną ofiarą? Czy uda się okiełznać bestię? To warto zobaczyć. Znakomity thriller, który nie pozwoli ci się nudzić. Śnieżna bestia w piątek 11 kwietnia o 22:45.